Hej, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z G T A San Andreas. Wow, koleś dostał strzała w łeb, chyba uderzył w futryna. E, dobra, dobra, więc zaczynamy kolejne misje. Jak widzicie, godzina jest popołudniowa, jakaś misja nas czeka. What the fuck is it? Nie ma żadnej misji. Dobra, ziom, biegniemy. Baseball, bardzo wolno się biegnie z baseballem, z nim latać nie będziemy. O, tu jest jakiś gościu, jakieś bronie. Gościu tutaj sobie, ale to są nasi, im autka kraść nie będziemy. Tu jest jakiś frajer, weźmiemy sobie Wartburga. Wartburga, tak jest, Wartburga. Hej, ziom. Hej, ziom, Chinglizał, you motherfucker. Okej, weźmy, zobaczmy sobie mapkę. Em, co tutaj jest? Tutaj są jakieś misje, więc do tych misji pojedziemy. Zobaczymy, co nas tam będzie czekało. Mm, pasowałoby za jakiś czas w ogóle pójść, e, do siłowni. E, no ale czy pójdziemy? Zobaczymy. Ostatnio żeśmy się w niej zaklinowali, dlatego nie za bardzo. Okej, tu jest jakiś nasz domek. Oh yeah, oh look. Look, oh look, oh look.
Yeah, you know Jeffrey's been somebody's bitch for the past three weeks, right? <laughs> Yeah.
I know.
Ale ziomki.
Hey, C
Siemaneczko!
What's up, C J?
J.
What's up?
What's up, man? Wanna go to prison?
What?
<laughs>
Nah.
<laughs> Ale śmieszne dupko.
We touching down today. You wanna roll?
Yeah, for sure. What Jeffrey doing locked up anyway?
We'll talk about that later, man.
Okej. Wsiadamy do autka i zobaczymy, co nas czeka. Czy jakaś zajebista misja, czy może jakieś ścierwo? Wsiadaj, ziomie. Poły jadą. Skręcamy w lewo oczywiście, kierunkowskazów nie używamy oczywiście.
Good to hang with you, brother. I'm sorry I can get a little tense.
Don't worry about it.
<laughs> Hey, it ain't Jeffrey no more.
Spoko, ziom.
It's O G Loc.
O G Loc, okej, O G Loc, taki będzie tytuł tego odcinka, O G Loc.
Oh, yeah, he's a real gangster now.
I see.
Nie no, zobaczymy, może coś będzie
And what he do?
Anything he can get thrown in jail for, hooking beds, joyrides, parking fines, or some other bullshit.
ciekawszego, to akurat... Oj, czy będzie uderzenie? Jednak wyhamował. A jednak, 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 dobra, tutaj chyba w prawo dokładnie. Siemaneczko, ziomki. Jakaś starucha jeszcze chodzi po chodniku.
Hey, there that fool go.
Look at this fool, man.
Oh, fuck you, man.
Hanging.
Think he hard. Look at it.
<laughs> Myśli, że jest twarda, ale zajebiście wyglądam w tych spodenkach.
I know that fool being sick.
Łach. Okej.
Hey, what's happening with you, Jeffrey?
Siemanko.
Hey, man, it's O G Loc, homie.
Ale fajną masz kietę.
O G Loc. Ah, ah, my bad.
How was it though, homie?
Man, what you think? How was it?
Hey, chill out, dude. So what you wanna do now?
Man, I gotta kill some stoner motherfucker.
Co chcesz robić? Właśnie.
He was dissing me, man.
Hey, Jeff, I thought you was going to, uh, college. <laughs>
Man, fuck.
<laughs> No pewnie, że nie.
Motherfucker done stole my rhymes.
Zawodówy.
He's in East Flores. Hey, give me a strap.
Man, why don't you stalls out with that shit to get in the car? Fool.
Fu, fu, jedź do domu Freda. Ale z niego jest obwisły Fred. No nie. Zawiozę ci, Fredzie.
What's your plan, big gangster?
Gdzie ty mieszkasz?
Now you a free man and all.
Nie mam tyle bryny, a ty mi tutaj wciskasz kity.
Man, I ain't free. My parole officer lined me up with a job.
Motherfucker always trying to keep a player down.
Bert bituje, no i się podlizuje.
You got that right. Still, ain't so bad.
Tak jest, ziom.
I'ma be a G T.
Pięknie, ależ mamy bryczkę, no wygląda po prostu fantastycznie.
Coming up in the world, huh?
Przejadę tutaj, przejadę na skróty, dokładnie tak, po ogrodzeniu. No i dobra, jedziemy dalej. Tutaj mamy, widzimy shop the clothes, czyli
Feel me yet?
C J, I'ma give you a lesson.
oczywiście sklep z ubraniami, clothes shop.
Gotta make money so I can my P
No i dobra, gdzie mamy tutaj jechać? Tutaj chyba w U, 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 jednak nie.
Pedal is on the right.
Jednak cofiemy. Tak jest. Jednak przez most. Jednak przez most. Eee, tutaj idzie jakaś pinda. Wow, uciekła! Aj, zderzyłem się o mały włos, byśmy, byśmy wybuchli. Tutaj nie są nasi ziomkowie, to już nie jest nasza dzielnica. My tę dzielnicę będziemy musieli zdobyć. Eee, no ale czy nam się uda? Myślę, że... Aj, aj, aj. Myślę, że za jakiś czas na pewno. No ale czy, czy w czasie najbliższym? Nie wiem. Tutaj jest jakiś pudelkowy, frajerski klub. Ten ziomal raczej tutaj nie powinien wyjść z samochodu. Jest to nasze miejsce, gdzie mamy dojechać. No i jest ziom.
Ain't this Vagos hood? Man, I don't give a shit. I'm gangsta.
Jestem gangsterem. I, i zadzwoń dzwonkiem. Okej, ziomy. Okej, okej, okej.
You want something? Freddy, I've come for you, you motherfucker.
Hey, Loc, hold up.
Jeffrey, you got the wrong idea, man. That was just a prison thing.
Kurczę, pozasłaniane okna. Wszystko pozasłaniane.
I, I got plenty of muchachas on the outside.
Dom w ogóle wygląda jak jakaś rudera.
I don't need your scrawny ass.
Nikt jej nie odmalował w paskudnie. To wszystko wygląda, jakby dopiero co skończyła się palić.
Man, ignore him. C J, I don't know what he's talking about. Hey, yo, give me back my rhymes, you see?
No ale my tutaj musimy załatwić różne sprawy.
I'm gangster.
You
Nie będziemy tego. Okej, jedziemy.
Ooh, chase me, chase me.
Oh shit, motherfucker. Okej, nie, nie uciekaj, nie uciekaj, ależ jedziesz frajerskimi uliczkami. Dobra, i teraz w lewo, pięknie. Oh yeah, czy go dogonimy, czy go dogonimy? Mam nadzieję, że tak, że będzie wszystko w porządku, że uda nam się zwyciężyć tą misję. Skok pięknie. Dobra.
Come on, man, I'm losing my patience.
Uważaj, ziom, uważaj, ziom.
Policja czy nas będzie goniła? Raczej nie powinni, bo to jest jednak misja. Aj! Aj, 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 ten gościu pojechał normalnie niczym wiatr. Nie wiadomo gdzie i skąd.
I got the fast ass, not the slow ass.
Ale on poczeka na nas, specjalnie na nas poczeka. Gościu będzie... Aj, leci gościu, leci gościu. Rozwalił kilku ziomków nie z naszej ekipy. Kolejni rozwaleni goście. No to jest po prostu masakra. No ale dobrze, jest nieźle, jest nieźle. Aj!
I thought you were keen, coupon.
Aj! Aj, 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 szybko na motor, szybko na motor, szybko na motor. Wsiadaj, stary. Do góry, lecimy do góry, jest Freddy. Jest Freddy. Freddy. Obwisły Fred z tego Freda. On wszystkich potrąca, to jest jakiś frajer.
Catch me if you can.
Okej. Dobra, jedziemy dalej. Tu jakaś suczka na motorku. Freddy, Freddy Mercury. No stary, rozwal go wreszcie, rozwal go wreszcie. No przecież nie będziemy jeździć tutaj północy. No co za gość, jak on to robi? To ja nie wiem, on ma jakieś inne ustawienia tegoż motoru. Chyba bardziej torowe. Dobra. No wal go, wal go, wal go wreszcie.
Ooh, Jeffrey.
No gościu! Ja nie wiem, co oni tutaj robią z tym, że oni tak właśnie jeżdżą. Ja nie mam pojęcia, naprawdę. Cofiemy, cofiemy. Ups.
Would you take behind the third door?
Gdzież on tutaj pojechał? Oj, chyba dołem pojechał. Oj, chyba dołem pojechał. Dokładnie tak. Tutaj musimy zjechać, zjechać z tej barierki. No shit! No shit. Au! Wsiadaj na motor! Wsiadaj, stary, wsiadaj, ziomo, gdzie jesteś? Wsiadaj! Jedziemy dalej. On chyba tutaj pojechał do góry, tak jest. Złabi, zabij tego frajera Fridiego, czy jak mu tam leci. Teraz w lewo. Dokładnie tak. Dobra. I kolejni leżą. No chyba lepiej troszeczkę wolniej, szczerze przyznam.
Gotta show a little bit more enthusiasm, darling.
Tak jest, bardzo ładnie. Nasz motor oberwał już niesamowicie, no ale dobra, nieważne. My musimy sobie jakoś poradzić. Za bardzo bronią nie możemy także nic zdziałać. Ten gościu musi właśnie rozwalić tego gościa, który jedzie na motorku. Ci powinni go tutaj...
Breaking my heart. Get 'em, boy.
Oh, fuck.
Yo, I'ma kill that loudmouth motherfucker. Your ass is mine. Oh, no, no, no. I didn't Mean it like that. C J, help me out here.
Tak jest!
You won't be needing this now.
Get up, you little
Oh yeah! Wreszcie!
Don't you say a damn thing, C J.
Udało się!
Was you lonely, Loc?
Kurczę!
Hey, I like a nice mustache myself.
Wreszcie, no, wiedziałem, że będzie ciężko, ale nie wiedziałem, że aż tak.
Keep it real. Unlike you fake-ass motherfucker.
Całe dziewięć minut zmarudziłem na jedną
Come on.
Let's get back to the grove.
misję. Co teraz będzie?
Nah, I can't. I gotta go and sign in for this damn...
Fuck you!
Hey, take me to the burger shop in Marona Beach.
You're the boss.
Cause I'm keen with the hygiene on a mission like a super technician, baby.
Spoko, ziom. Ups, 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 u, wejdź na to gówno, stary.
Get on with that shit, man. Look at you.
Spoko, jedziemy, teraz musimy uważać, gdyż, e, iż ponieważ my mamy mało życia,
Man, I got seventeens on the hand.
Could have did that out here.
co może być spowodowane właśnie obrażeniami przez broń.
Because I did it in New York, it's real now.
E, no i czy teraz my będziemy w stanie dojechać bezkolizyjnie?
Yeah, I guess it is.
Mam nadzieję, że się uda, mam nadzieję, że się uda, ale zobaczymy. E, tutaj gości jest dosyć sporo, tych, e, którzy jak najbardziej nas nie za bardzo lubią. E, no ale mam nadzieję, że nie dostanę ani jednego strzała w plecy. W plecy, chociaż koleś nas tutaj widzimy, że osłania. Trzeba uważać, bo inaczej zginę i misja na pewno będzie nieudana. Tutaj widzimy jakieś reklamy już, jakieś tam główien, które sprzedawają ludziom, oni je kupują za kupę forsy, kupę miliardy. E, no i tyją, no i tyją niesamowicie, ale my pakujemy na siłowni, więc nie jesteśmy zbytnio grubi. Ale musimy dalej uważać, bo jednak jak walniemy gdziekolwiek i przewrócimy się na tym motorku, no to będzie naprawdę bardzo ciężko e, z życiem, bo widzicie, miga przez cały czas. No ale jeżeli coś zjemy, to na pewno, to na pewno te siły nam się zregenerują. E, no i jest nasz Burger King, burger, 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 fast foodowy świat. Okej. Wchodzimy, ziom. Jest misja. Jest misja, dobra. Choć jeszcze nie za bardzo.
Thanks for the ride, C J.
Yes.
Don't be a stranger, fool.
Thank you very much, ziom.
Yeah, for sure. I see you around.
Like a quarter pound. Later.
Jak ćwiartka funta. No zajebiście. Okej, misja ukończona, respect. No i okej, wchodzimy.
Looking real technical, gangster.
Co to jest?
Huh.
You ain't run off again yet?
No, gangster. I'm here for good.
Yeah? Well, fuck this gig, man.
Wsiom, hello. E, dobra, jedź na mm, plażowe przyjęcie. Jedź na plażowe przyjęcie? What the fuck is it going on? Bierzemy tą bryczkę, ona jest niezła. Gościu, o chyba jakiś blues.
You don't want to die, do you?
Czuję bluesa. Albo metal, albo metal.
Ah, I want to immigrate from here.
Policja mnie goni. Wszyscy mnie gonią, życia nie mam za bardzo. E, ale jedziemy i tak na imprezkę. Tu będzie się działo. Plażowa imprezka, to lubię. To mi się na pewno spodoba, a wam także, bo będzie naprawdę działo się bardzo dużo. Oj, goście kolejni. No, czy będą chcieli mnie zestrzelić? E, dobra, imprezka, imprezka szałowa się tutaj szykuje.
Okej, zagadaj z nią, idziemy do niej. Widzimy, że tutaj laseczki w szpilkach. Nie ma to jak w szpilkach na plaży, to jest zarąbiste. Okej, nie będę palił gumska. Nie będę palił gumska na, na tym, na piasku, to jest najlepsze. Hello, hello, ogniska to ja tutaj dawno nie widziałem w tej grze, no pięknie, ale w ogóle zajebista impra.
Hey, what's cracking?
E, wiesz co? I no.
Look, I'm busy, okay?
Fuck you. Fuck you. Dobra, trzeba by wziąć jakąś bryczkę i jechać do kolejnego, do kolejnego zadania, chociaż w sumie to zadanie cały czas nam tutaj się pokazuje.
Hey, what's poppin'?
E, więc trzeba by to zrobić. Co my tutaj?
Just hanging out, you know.
Jest.
Well, hey, let's dance, sugar.
Okej, dobrze, hej, zatańczmy. Da się zatańczyć, czy nie za bardzo? Fuck you. Lecimy. Bierzemy bryczkę. O, wezmę sobie tego Lincolna. Prawdopodobnie jest to ten samochód. Nie da się otworzyć, pozamykali wszystkie drzwi? Nie wierzę. Nie wierzę, nie wierzę w to, co widzę. Nie chcę tej głupiej misji. Dlaczego ona tam jest? Muszę ją zastrzelić. Tak jest. BERT zastrzeli ją. Okej. Misja będzie nieudana, wiem o tym. Wow! O, jesteś trupem! <laughs> Wszyscy mnie zabili. Skurczybyki. Okej. Dobra, trzeba pojechać do kolejnej, do kolejnej misji. No dobra, wiem. Dobra, okej. Wyłączcie mi to, co? Fuck you? Da się to wyłączyć? Okej, mm, wszystko mi pozabierają, no pewnie, ja nie mam ani złotówki. E, nie no, coś tam, coś tam, coś tam miałem, wow, coś tam miałem, jakiś grosz. Mm, jesteśmy w fajnym miejscu i fajna bryczka właśnie tutaj. Gościu, wysiadaj, frajerze, bo nie pasujesz do tego auta. Mm, dobra. Koleś będzie uciekał, tak jest, więc możemy stanąć. Toyota Supra, bardzo podobny samochód. Eee, zobaczmy sobie mapkę, co nas tutaj czeka. Tutaj jest jakaś tuningowarnia, tuning, tuning samochodu, tuningowarnia, ale dowaliłem, ale, ale w ogóle żal. Nie, masakra, dobra, nieważne. Eee, e, co by tutaj, tu jest jakaś misja, tutaj są także na dole jakieś misje i to miasto na razie nie jest za duże, ale my sobie pojedziemy właśnie, właśnie tam, gdzie ta misja się znajduje. E, no i zobaczymy, co nas, co nas będzie czekało. E, oh shit, sorry, sorry laska. E, no i jedziemy, zobaczymy. Aj, policja, ależ tutaj jest psów strasznie dużo, w ogóle masakra jakaś. E, sami policjanci tutaj jeżdżą. E, no ale my się nimi za bardzo nie będziemy przejmować. E, auto, o, bardzo szybkie, bardzo szybki samochód. Mm, tutaj chyba będzie, ups, będzie trzeba skręcić. No a my pojedziemy sobie tutaj. Na dół raczej jeździć nie będę, nie mam zamiaru. Tutaj myślę, że w lewo, chyba tak. No i przeskoczymy sobie pięknie. Tak jest! Pięknie.
Pojedziemy sobie do kolejnej misji, zobaczymy, co nas tam będzie czekało. Nie wiem, do... to jest chyba ta sama misja, tak mi się przynajmniej wydaje. Mm, więc zobaczę sobie mapkę. Mm, może zrobimy inną misję, która pojawi się właśnie na... No shit, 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 shit. Mm, hmm, jaką misję by tutaj wybrać? Tu jest jeszcze jakaś, ale to jest bardzo daleka misja, więc może zobaczmy tą, co nas tutaj będzie czekało. Chyba jednak to trzeba będzie zrobić, tak mi się przynajmniej wydaje. Eee, no ale może, może wsiądźmy do auta jeszcze raz i pojedźmy troszeczkę dalej do tej misji O G albo tej C V. Eee, zobaczmy, co, co tam będzie. Może akurat coś tutaj się fajnego, fajnego porobi. Troszeczkę innego niż tańczenie, bo szczerze przyznam, nie jestem mistrzem tańca, e, a na pewno w tej grze nie, nie będę. E, o, ale lak, ale lak, to było niesamowite. E, dobra, tutaj skręcimy sobie w lewo bardzo ładnie. E, no i zobaczymy. Ups, kto nas tam strzelał? Frajerzy. Frajerzy nie z naszego gangu, więc, więc mogliśmy się z tego spodziewać. Ups, sorry ziom, sorry El Alvaro. Kolejny, który chciał mi wpierdolić. Love Rider? What the fuck is it? Wiecie co? No teraz to jestem w szoku. Teraz to jestem troszeczkę w szoku. E, ale zobaczmy sobie tamtą misję, która jest jeszcze dalej. E, no teraz to jestem troszeczkę zdziwiony, że, że muszę być w jakimś tam e, samochodzie. Nie wiem, nie wiem, powiem szczerze, jaki to jest samochód, no ale okej. Okay. Wyjedziemy sobie na autostradę. W tym miejscu jeszcze nie byłem nigdy, to znaczy wcześniej byłem na pewno, ale nie byłem, jeżeli chodzi o, e, o moją przygodę z G T A San Andreas, właśnie nagrywając dla was odcinki. E, no i zobaczymy. Okej, tutaj pewnie gdzieś będzie jakiś wjazd, chociaż nie za bardzo. Pasowałoby wjechać właśnie tutaj, albo wiecie co, wyjdziemy sobie z tego lumpiarskiego samochodu, no i pójdziemy. Pewnie pieszo jest lepiej. E, przynajmniej nabiorę trochę kondycji. Ta ziemia jest strasznie wysoko, na siłę można by tam wskoczyć na ten budynek. O, chyba jednak nie. Chyba jednak ciut za wysoko. E, no ale pewnie gdzieś by się tutaj, e, pewnie gdzieś by się tutaj to dało zrobić. Kaski mam troszkę więcej, co jest troszeczkę dziwne. E, ale okej, jest jakiś samochód, czy może nie za bardzo? Chyba jednak nie za bardzo, więc weźmiemy tego z grzacika. No i zobaczymy, policja nas goni, policja nas goni, czy może nie?
I need that shit you dropped.
Nie, jednak. Jednak nas ominęli.
Look where you going.
E, no i kolejny dostał ciosa. Musimy uważać, bardzo dużo tutaj widzimy plażowiczów, bardzo dużo, e, bardzo dużo osób chodzących w strojach kąpielowych, takich pierdołach, pierdu, pierdu, widzimy plażę, widzimy palmy. No i jest miło, jest sympatycznie, piękna pogoda, słoneczko. A my jedziemy do kolejnej misji, która mam nadzieję, że się powiedzie. Hoj ziom, co ty chciałeś ode mnie w ogóle? Uuu, uuu, uuu. Rozwaliłem sobie troszeczkę przedni zderzak. Mam nadzieję, że nie, tutaj nie spowolni mnie to za bardzo. Ależ ludzi tutaj strasznie dużo. No frajerze, pewnie koleś będzie chciał się bić. Okej, wychodzę z tego gówna, bo nie da się tym jechać.
Okej, ziom. Szkoda, że nie da się używać taksówek. Chyba że się da, a ja nie wiem. Okej, wchodzę na domek, zarąbiście. Wow, wow, ale bym tutaj do, dostał teraz. Zobaczmy sobie, e, zobaczmy sobie mapkę. Gdzie jest ta misja? E, tutaj gdzieś ona powinna być blisko, albo z tej drugiej strony. I chyba prawdopodobnie właśnie tak będzie. Więc przejdziemy sobie. Mm, widzimy światła, widzimy samochody, my przechodzimy z drugiej strony. Jest misja, także okej. Zobaczmy, co nas tutaj czeka. O Jezus, masakra jakaś. Co się w ogóle tutaj dzieje z tą grą? E, to ja nie jestem wam w stanie tego powiedzieć. Okej, wróć pomiędzy dwudziestą, więc może chwileczkę tutaj poczekamy. Aha, pomiędzy dwu-, mm, wróć później między dwudziestą drugą e, i szóstą zero zero, więc okej. Więc nie będziemy tych dwóch godzin czekać, a w sumie dwóch minut. Jest to troszeczkę bez sensu. E, zobaczymy sobie mapę i co nas tutaj będzie czekało. Em, może są jakieś misje, które byśmy mogli zrobić. No szczerze mówiąc nie za bardzo. Jedynie chyba ta właśnie misja, której nie umieliśmy za bardzo przejść, bo ja nie wiem, jak się tutaj tańczy. E, więc, więc będzie troszeczkę lipa. Więc będzie troszeczkę lipa. Fuck you. Fuck you. Dobra, trzeba będzie wrócić chyba do tamtych misji. Ja wiem, że ten odcinek... O, co to jest? Ale fajne. E, wiem, że ten odcinek może nie jest za specjalny i że tych misji nie ma za dużo. E, no ale trudno. Tak czasem się dzieje, że, że niestety nie udaje się mm, jakieś tam zadanie. Mm, no i czasami po prostu właśnie te godziny tych zadań są troszeczkę dziwne. Motor straszliwie wolny. Mm, no ale poradzimy sobie. Myślę, że powinniśmy dojechać, dojechać bez żadnych bezsensownych tutaj e, kolizji. E, jest już w pół do dziewiątej, tak więc mogliśmy w sumie poczekać, ale nie chce mi się za bardzo. Wolę jechać chyba, e, wolę jednak chyba jechać do tej misji i może spróbować ją przejść, bo w sumie nie mam, nie mam zielonego pojęcia, jak ta misja, e, jak ta misja może wyglądać. E, trzeba tańczyć, e, to jest pewne. A ja za bardzo tego robić nie umiem w tej grze, no ale dobra. Oh yeah. Musimy zejść, czy nie za bardzo? Uciekający pies! O, to coś innego. O.
Boo!
Asshole.
Frajerze.
Yo, Carl, see you around.
Uciekający pies?
Fuck you doing over anyway?
What the fuck is going on?
Nosy motherfuckers won't leave me alone. Think I'm Mister Big or something. But I don't tell them shit. For me, it's all about my homeboy Carl.
Yeah.
Yeah. Okej, wsiadamy do samochodu e, wielkiego smoka. No i widzimy ciszę. Cisza przed burzą. E, zawieź Smoke do miejsca spotkania. Jeśli potrzebujesz broni, jedź do domu Emmet, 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 Emmet. E, nie mam za bardzo, szczerze przyznam, kasy na broń.
What you want me to roll with you for
Aha, do tego domu bym mógł jechać gościa.
No reason. I just wanted to get in the carpool lane.
Ehm, broni chyba za bardzo właśnie nie mam, to jest nasz problem.
Yeah, man, just cool out, homie. Just chill.
Ehm, no ale zobaczymy, może akurat uda się coś tutaj zdziałać bez broni.
Yeah, me and her go way back. Way back.
To są nasi ziomkowie, więc ich tutaj rozwalać raczej nie chcę, tam mieli wypadek.
Ah, Smoke, you full of shit. Don't be prejudiced again in my presence, Carl. Everybody is my cousin.
Uś, sorry, sorry, zajechałem ci delikatnie drogę. Mm, więc zobaczymy. Tutaj teraz chyba będzie w lewo, no i zobaczymy gości. Przejadę ich. Jest jakaś broń. Palenie gumy! Palenie gumy, drodzy moi! Okej. Wysiadam z samochodu i biorę broń.
I need this more than you, I think.
Ziomek siedzi, wziąłem sobie jakąś tam broń, mamy tam możliwości. E, ci goście sobie leżą jak psy. Okej, jesteśmy na miejscu. Zobaczmy, co nas tutaj będzie czekało. Pewnie zagadają do tych frajerów.
My cousin Mary's in there.
Y.
Sweet, sticky, bud fresh off the
No ten samochód pewnie nie jest taki cichy, jak on mówi.
Pull up here, let me do the talking.
Hello, ziom.
We gotta stick with him.
Będziemy gonić go, czy nie za bardzo?
C J, this one's all yours, baby.
Siemaneczko, ziomuś. Do widzenia, ziomuś. Siemaneczko, ziomuś. Dobra, biegnij, biegnij, ziomal.
Pussy's like porridge.
Muszę go dorwać. Będą mnie gonić. Muszę go dorwać. S, s, stukaj. Spacja szybko, by użyć sprintu. Okej. Dobra. Dobra, koleś mam nadzieję, że się zmęczy. No frajerze, stój! Stój, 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 stój.
You dead, motherfucker.
Okej.
Fucking idiot.
Fuck you, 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 fuck you.
Motherfucker. Hey, I appreciate the opportunity.
Fuck you, motherfucker. Dogoniłem cię, frajerze. Jest broń. Jest broń, uwielbiam to. Okej, tutaj ziomuś zaparkował sobie samochodem. Ups.
Wrong hood.
Siemaneczko. Siemaneczko, ziomalki.
You just walk the streets.
I co? Ukradnę wam wóz i co, nic nie zrobicie, siusiaki.
Homie.
O, czyżbyście nie mieli lampy? Jednak macie lampę. Dobra. E, mamy siedemset trzydzieści dolców, więc jest to całkiem niezły wynik. Mm, gdzie nasze mie-, gdzie nasz dom, gdzie nasza miejscówka? E, jest to troszeczkę niżej, chyba tam bardziej w prawo dokładnie. Więc trzeba by tam pojechać, no i oczywiście zapisać nasz, naszą grę, naszą rozgrywkę. Może nie zrobiliśmy tutaj, e, nic jakiegoś super ciekawego, e, no ale zawsze coś, zawsze tam, zawsze coś tam się udało zrobić. No i z tego myślę, że możemy być zadowoleni, bo jak wiecie, nie za... Oh, fuck you! Oh, shit, ależ się tutaj dzieje. Mm, nie zawsze jest idealnie i teraz w tym momencie też tak jest. O nie, o nie, nie daruję ci tego. <laughs> Motherfucker.
Is this for me?
Dobra, lecimy, ziomuś. Zapiszmy swoją grę, zapiszmy swoją rozgrywkę jak najbardziej nad tym zapisanym już save'ie. E, cóż, jest godzina siódma dwadzieścia trzy, zapraszam bardzo serdecznie na kolejne odcinki z G T A San Andreas. E, ja wiem, że te odcinki może nie pojawiają się jakoś strasznie, strasznie często, ale musicie mnie zrozumieć, ja też mam swoje obowiązki i naprawdę tutaj różne zajęcia, mam pracę, tak więc, e, nie jestem, jakby to powiedzieć, cały czas w domu, nie siedzę przed komputerem, dlatego te odcinki pojawiają się wtedy, kiedy tylko, kiedy mam czas. Tak więc cóż, zapraszam was na kolejne serie, na kolejne odcinki, na formułę, e, no i na G T A San Andreas. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, cześć!